Witam was wszystkich w kolejnym odcinku Titan Quest. To ja, Procjon i mój dzielny wojownik. Też Procjon chyba go nazwałem. Tak, to też jest Procjon. Hmm, co my tutaj mieliśmy zrobić? Co my tu mieliśmy ostatnio zrobić? Zanieść zwój do świątyni Ptaha w Sais, to pamiętam. I zadania poboczne, pamiątka rodzinna. Też pamiętam, wiele się nie zmieniło od ostatniego odcinka. Hmm, chyba żadnych punktów tutaj w zapasie nie mam, bo ostatnio mam takie skłonności do pozostawiania tych punktów niewziętych. Tutaj też jest wszystko dobrze. Chyba nie czekamy na żaden przedmiot, żeby go używać. To sprawdza. A nie, tutaj coś... Nie, nie, na to nie czekamy. To sprawdzałem. No dobra, tu mamy jakiś zielony łuk. To wszystko na sprzedaż. O, tu ma dużo bonusów. Dobra, mniejsza z tym. Jesteśmy na obszarze Basen Hathor i zobaczymy, co się tutaj właściwie dzieje. Szukamy drogi do Sais. No właściwie to pewnie to jest właśnie droga do Sais. Szukamy samego Sais. Zarażony sęp, bestia. Już mieliśmy z takimi sępami do czynienia. Sterta kości. No, ze stertami kości mieliśmy do czynienia już od samego początku gry. Pierścień ducha bierzemy. Widzę na mapie piaszczystą jaskinię. Hmm, już jedną piaszczystą jaskinię eksplorowaliśmy. Teraz sobie wejdziemy do drugiej. Będę się kierował tam w jej stronę. Kolejne sępy. Kolejna kasa. Dużo kasy. Obuch finezji, ochronny puklerz, mitra inercji. Co to jest mitra? Gdzie jest mitra? A, takie nakrycie głowy. Zobaczcie, takie też typowo egipskie. Z przodu ma takiego węża jakby. <clears throat> Taki symbol ostrzegawczy, żeby się nie, nie, nie zbliżać chyba. Faraonowie wiem, że nosili właśnie takie mitry z symbolami węży. Kobra to dokładnie tam była. Dobra, są skorpiony. Szukamy Szukamy tego, tego, tego gruczołu jadowego, tak? Mamy już tam ich kilka. Może się uda złożyć cały komplecik. Hmm, ochronny pierścień biegłości. Dużo kasy. Kojące haftowane onuce. To nie. Będę się trzymał lewej krawędzi. Może uda mi się dojść do tej jaskini w końcu. Niedługo połowa paska z poziomem. I kolejna, trzecia sterta kości. Eliksir zdrowia, kasa, ochronna obrącz to nie. I coraz bliżej jaskini jesteśmy. Coraz więcej sępów, coraz więcej skorpionów. Wszystko charakterystyczne dla tych afrykańskich klimatów. Jak już to zresztą mówiłem w poprzednich odcinkach. I czwarta sterta kości. O, będę sobie liczył sterty kości może.
Jak on tam poleciał daleko. O, o, o! Słaby zdobny karwasz gryfa. Może coś lepszego od tego, co my mamy. Hmm, chociaż my tam chyba mamy jakieś fajne karwasze, z tego co pamiętam. Te bańskie ochraniacze mamy. Gdzie są te karwasze gryfa? dwadzieścia cztery procent obrażeń od żywiołów. Ło! To ładnie by nam obrażenia podskoczyły. Plus trzy obrażenia od żywiołów, czyli taki mały bonus punktowy. Energię dodaje i szybkość ataku. Łe, to masakra jest. Tylko w tym, co mamy, też jest szybkość ataku, nawet większa. Hmm, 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 trzynaście do siły, odporność na ogień w tym, co mamy. Zobaczymy, jak tam skoczą obrażenia. osiemdziesiąt mamy teraz, też osiemdziesiąt. Też osiemdziesiąt. To ja bym jednak nie zmieniał. Nie zmieniałbym z tego względu, że tutaj jednak mamy szansę na uniknięcie ataku trzyprocentową. Jeszcze siłę nam to dodaje, odporność na ogień. Poza tym jest to przedmiot z kompletu, także sobie zostawimy to, co mamy. Nasz epicki przedmiot. No niby to byśmy mogli jeszcze wzmocnić czymś. No ale zbroja też mniejsza jest od tego, co my mamy. Zostaniemy, zostaniemy przy tym, co już nosimy. Tu są te takie, te takie, te, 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 mm, no te postumenty czy monumenty, nie no monumenty to, to, to to nie są. Tam, gdzie się zapalają te ognie, czyli jakaś kolejna lokacja. Tu jest wejście do jaskini, a tutaj chodzi gigantyczny krokodyl. Jaszczurolud, centurion, bijemy go. Ale twardawy jest. Normalnie krokodyle. Kolejny motyw afrykański. O, taki też mocno związany z tym starożytnym Egiptem. Pamiętam, że chyba królowa Kleopatra, ona sobie tam hodowała te krokodyle i karmiła nimi, i, i, i karmiła je ten, yy, karmiła je, no, jakimiś tam ludźmi, którzy stawiali, znaczy, o, którzy ogólnie byli nieposłuszni, coś takiego. Wiem, że rzucała ludzi właśnie na pożarcie swoim świętym krokodylom. O właśnie, to były święte krokodyle Kleopatry, coś takiego. One musiały być karmione ludzkim mięsem. Nawet jeśli wszyscy w kraju byli grzeczni, no to pewnie też tam co jakiś czas kilku niewolników trzeba było wrzucić na pożarcie tym krokodylom. Jak one fajnie latają. No a poza tym, z tego co pamiętam, jeśli chodzi o krokodyle, to nawet był bóg egipski z głową krokodyla, nazywał się Ammit. Właśnie taki pół krokodyl, pół człowiek. I on był chyba w królestwie zmarłych podczas sądu, jak, jak faraon trafił przed sąd Ozy- Ozyrysa, to wtedy było wykonywane ważenie jego serca. Pamiętam właśnie, Ozyrys ogólnie jest bogiem, znaczy był uważany za boga śmierci, coś takiego. Żarłoczny obuch przerażenia. Chwila, chwila, zaraz wam powiem tylko, bo tutaj taka już poważna broń wypadła, ma kolosalne obrażenia, tylko że wolna jest. Wysysa zdrowie, zmniejsza witalność i ma dziesięć procent szansy na czterosekundowe oszołomienie. Ło! Ale my też mamy oszołomienie. O, ma większe obrażenia od tego naszego. Hmm. Tylko że tu jest większa szansa z kolei na oszołomienie.
Trzy razy większa szansa na oszołomienie, ale takie krótkotrwałe, można by rzec. W tym toporku wściekłego byka. No ale nie, no to jest fajne, nie? Ale czemu to? A to znowu nie jest jakiś błąd z tymi obrażeniami czasami? Że tu jest osiemdziesiąt jeden wychodzi, no bo to... Hmm. Tu jeszcze są procentowo zwiększone obrażenia, prędkość średnia. Skąd oni w tym obuchu wzięli większe obrażenia od tego? No dziwnie mi to wygląda, nie wiem. Już kiedyś mieliśmy taki przypadek, pamiętacie, się pytałem was, o co to właściwie chodzi. Ktoś mi tam polecił zainstalowanie jakiegoś innego patcha, bo jakieś błędy mogą być. I też było coś podobnego, też miała tamta broń problematyczna, też miała chyba zmniejszenie witalności punktowe. Może to jest jakoś wliczane do obrażeń, no bo w sumie zmniejszenie witalności to też jakby za- zadawało jakieś obrażenia, skoro zmniejsza witalność. No nie wiem, pochodzę troszeczkę z tym obuchem, zwłaszcza że go możemy jeszcze ulepszyć. Może go ulepszymy, w końcu zrobię jakieś ulepszenie może. Jak on w ogóle wygląda, fajnie. Hmm. No ale wracając do, do tego ważenia i do tego Ammita, krokodyla. Ogólnie według wierzeń e- Egipcjan starożytnych, jeśli faraon umarł, to trafiał właśnie pod sąd Ozyrysa, boga zmarłych. Czasami mylnie Anubis jest uważany za boga umarłych, ale nie, nie, nie. Ozyrys był uważany za boga umarłych, a Anubis był uważany za opiekuna umarłych, o coś takiego. On był opiekunem umarłych i właśnie Anubis dokonywał tego ważenia duszy, czy coś takiego. On miał tam taką wagę, na jednej szali kładł serce zmarłego, tego, który stał przed sądem Ozyrysa, a na drugiej szali kładł pióro bogini Mat. Bogini Mat, ona właśnie się charakteryzowała tym, że zawsze na głowie nosiła takie gigantyczne pióro. <laughs> No to właśnie Anubis brał to pióro bogini Mat, podstawowy Hanusa mitra wnikliwości, kładł na drugiej szali, no i teraz zależnie od tego, co się stało, dusza zmarłego mogła zostać potępiona lub żyć wiecznie. No i właśnie w praktyce wyglądało to tak, że jeżeli przeważyło pióro, to oznaczało, że dusza zmarłego faraona była czysta, bez grzechu, coś takiego i mogła żyć wiecznie. No a jeżeli przeważyło serce, no to znaczy, że dusza była nieczysta i wtedy właśnie ten cały pół człowiek, pół krokodyl, czyli ten Bóg z głową krokodyla zjadał to. Zjadał. No właśnie nie pamiętam, co on dokładnie zjadał, czy on, czy, czy on jakoś pożerał tę jego duszę, czy, czy to jego ciało, które miało tam jakąś właśnie formę w zaświatach. Ale wiem, że właśnie był wtedy ten zmarły pożerany jakoś przez tego Ammita. Tak to wyglądało.
No dobra, w każdym razie co? Jesteśmy cały czas na lokacji Basen Hathor, ale jesteśmy już w tej piaszczystej jaskini. Dziwne, że nie zmieniła nam się nazwa lokacji. Zazwyczaj jak wchodziłem chyba do tych jaskiń, to nazwa lokacji ulegała zmianie. Grobowy czerw. No ale no ładnie ta broń nawet klepie. Hmm, jestem ciekaw, jak właśnie to wysysanie życia jest przeliczane. Jeszcze tu jest jeden grobowy czerw. Hmm, hmm, hmm. Nie, nie, znaczy nie wysysanie życia, tylko zmniejszenie witalności piętnaście. Znaczy co, co, że zawsze jak uderzę, to zmniejszam witalność o piętnaście za każdym ciosem, czy tylko za pierwszym? Niezależnie od obrony przeciwnika, że to nie może być zredukowane w ogóle przez żadne, przez żadną obronę, ani nic takiego. Jak to działa, to zmniejszenie witalności? Możecie mi napisać. Czy to na pewno nie ma tutaj jakiegoś błędu z tymi obrażeniami, bo jeśli by te, jeśli by to zmniejszenie witalności pominąć, no to coś jest nie tak z tymi średnimi obrażeniami na sekundę. Bo nie dość, że broń wolna, niby ma większe obrażenia, no ale to niemożliwe. Tu jeszcze zwiększono obrażenia procentowo. Hmm. No nie wiem, nie wiem. A poza tym jeszcze tutaj się zwiększa siła o pięć procent. To też ma wpływ na obrażenie. Hmm. Dobra, zostawimy to na razie tak jak jest. Pochodzę sobie z tym fajnym obuchem. Hmm, żarłoczny obuch przerażenia. Fajnie. Fajna nazwa. Tylko teraz chwila, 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 chwila. Spokojnie, bo ja tutaj jeszcze mam troszeczkę do obejścia. Tutaj jest wyjście już? Hmm, ale tam mieliśmy wcześniej inne przejście dalej. Tam, gdzie te pochodnie można było zapalić. A tutaj jakieś jeszcze inne? Czyżby ta droga przestała być taka liniowa? Jak oni polecieli od tego obucha? Pff. Nie no, faktycznie wygląda tak, jakby miał większe obrażenia. No, hmm. No, oby to jakiś ślepy zaułek tutaj był. O, kolejne hieroglify widzę. No nie odczytam ich, sorry. A tu się czają pustynni łupieżcy. I co zostawili? Eliksir zdrowia tylko. Hmm, o, majestatyczną skrzynię tutaj sobie znaleźliśmy. Ochronny puklerz życia, zatruta hasta rzezi. O, to sobie sprawdzimy, ale mała szansa, żeby to było jakieś takie lepsze chyba od tych naszych broni. Hasta, czyli taka co? Czyli taka włócznia jakby. dwadzieścia procent większe obrażenia, bardzo wolna. No nie no, jakby to... Tylko że tutaj są obrażenia od trucizny, jeszcze siedemdziesiąt osiem aż. sześćdziesiąt sześć, no ale mimo wszystko ma dużo mniejsze obrażenia na sekundę. Medalion siły sobie wezmę.
Aha, no i tutaj chyba taki... Hmm... Nie ma przejścia dalej. To dobrze, że się nie wracałem. Zobaczcie, tutaj sobie wszystko obszedłem. Znaleźliśmy tę majestatyczną skrzynię, czy to królewski kufer był, coś takiego. Kolejne hieroglify na tych wielkich monumentach. <laughs> Fajnie to wygląda. Jak tak się przesuwa w pobliżu ekranu tutaj, o te skały tak samo. Wracamy do tej jaskini, tu już nic więcej nie ma do obejścia. Przeszukamy tę jaskinię dokładniej. I wracamy się. I będziemy się wracać w kierunku tego przejścia, o, które tam po bokach miało te pochodnie do zapalenia. O, to już będzie takie tam przejście dalej. Taka główna droga, która pewnie zaprowadzi nas do Sais. Kaplicę cierni sobie weźmiemy na jakoś specjalnie, nie jest ona nam potrzebna w ogóle. Ach, zawsze zapominam tej tarczy odpalić. <clears throat> Kolejna sterta kości i te grobowe pleśnie, fuj. Po, w poprzedniej jaskini, tej takiej piaszczystej, którą przeszukiwaliśmy, też były te grobowe pleśnie. Skrzynki pilnują, no ciekawe. Hmm, nic ciekawego. W ogóle, co to jest to zielone dookoła mnie? Co to, co, co to w ogóle za aura jest? To z tej mojej broni? Teraz ja to zdejmę. Nie, też jest. A nie, tu, a nie, to jest ta kaplica przecież. Ta kaplica cierni to jest. A, zaraz mi to zniknie pewnie. Już myślałem, że mam jakąś fajną aurę <clears throat> z jakiegoś przedmiotu, coś takiego. I też przez chwilę pomyślałem, że może te grobowe pleśnie mnie jakoś tutaj dziwacznie zatruły. No ale nie, nie, jeśli z tego co pamiętam, to to oznaczenie zatrucia jest tutaj tylko jedno. Taka właśnie zielonkawa chmurka nad głową. Obręcz polany. Kurde, ale masa się sypie tych zielonych przedmiotów tutaj w tym drugim akcie. Ale to dla maga, dla maga, ale fajne. Dla takiego maga bojowego bardziej, bo to jest większa obrażenia kłute, widzę, jakieś regenerację zdrowia daje, regenerację energii, szanse na uniknięcie pocisków i trzydzieści pięć procent mniej zadawanych obrażeń przez bestie, ale jak na zielony przedmiot to sporo ma tych tutaj bonusów. Hmm. Ale inteligencji, no to ja tyle przecież nigdy nie będę chyba miał. Dobra, to co, wychodzimy stąd. Miksturki energii nie podnosiłem. Energii mam cały czas na full, pomimo tego, że korzystam z tego upiornego uderzenia. I co, mamy ponad pół paska doświadczenia. No jeśli dobrze pamiętam, tu jeszcze możemy zajrzeć na to ciemne pole. A, kapliczka się ukryła. Może jakaś kapliczka z doświadczeniem, co? Nie, tam kaplica cierni. I znowu będzie ta taka zielonkawa poświata wokół nas. <clears throat> Dobra, przechodzimy dalej. Przechodzimy na kolejną lokację. Tutaj. Co to będzie? Co to będzie? Pochodnie zapalone. Kaniony Wadiet. Aha, aha, ktoś tu stoi. Seba, pustynny, pustynny handlarz. Pozdrawiam mojego kolegę Sebastiana ze studiów. Co nam powie?
Coś tam jest, coś wielkiego, co grasuje w nocy. Słyszałem plotki o zaginionych wielbłądach i napadanych karawanach.
Being attacked.
Nikt nie wie, co to takiego, ale wszyscy twierdzą, że czai się w jakiejś jaskini gdzieś w kanionie Wadiet. Czyli tutaj. W jaskini. Dobra, będziemy szukać jaskini, coś się tam czai, a ten co nam powie? Metien, stary opiekun wielbłądów.
For all I know, the stories about this giant beast may be true, or they may not.
Z tego co wiem, opowieści o tej ogromnej bestii mogą być prawdziwe, albo i nie. Ale jeśli są, to powiem ci, że rozdrażnił ją Telkin, który tędy przechodził.
But if they are, I tell you, a Telkine that passed through here probably riled.
A i z, tym, z tymi Telkinami same problemy są. A to? Astennu, pustynny handlarz. A czym on tu handluje? Dobra, mniejsza z tym.
You do not want to travel these ways unarmed.
Lepiej nie podróżować teraz bez broni. Z tego co słyszałem, potwory wchodzą teraz i do miast.
From what I hear, monsters are getting into the cities now too.
Niedługo nigdzie nie będzie bezpiecznie.
Soon, nowhere.
Hmm. No dobra, kaniony Wadiet. Szukamy jakiejś dziwacznej bestii. Mamy legendarna bestia. Miejscowa legenda mówi o starożytnym Skorposie, który mieszka w jaskini w kanionie Wadiet i napada na podróżników. Powiadają, że ten, kto pokona Skorposa, otrzyma magiczne błogosławieństwo. Dwa punkty do umiejętności dostaniemy. I doświadczenie. Gdzie on jest? Gdzie jest ten Skorpos cały? W ogóle Skorpos, co to jest? To jakiś pewnie pół skorpion, pół człowiek, co? Idziemy go szukać. Będę się trzymał lewej krawędzi. Weźmiemy sobie kaplicę odmrożenia. Będziemy spowalniać, zamrażać, będzie super. No ale gdzie są wrogowie? Tutaj chodzą te ci pustynni łupieszcy. A w Diablo dwa też byli łupieszcy. Co prawda nie pustynni. Jak oni latają. Nie, nie, ta, ta broń jest, zdecy- jest zdecydowanie lepsza, pomimo tego, że wolniejsza. A jeśli, ale jeśli chodzi o takie... O hieny. Jeśli chodzi o takie... O to moje upiorne uderzenie, które przecież nie jest uzależnione, jakoś jego moc nie jest uzależniona od szybkości ataku, przy takim upiornym uderzeniu on to się super to sprawdza. Daleko odlatują. Ło, tu lepiej nie skakać. Ciekawe, czy jakaś burza piaskowa tutaj może być w tym drugim akcie. Fajnie by było. Taka o, o, y, ograniczona widoczność, coś takiego. O, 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 widzę, widzę. Wejście do jaskini. Tam pewnie będzie ten skorpos cały. Mm-hmm. Dobra, będę się trzymał tutaj tej krawędzi. Pomalutku. Pustynny łupieszcza, zabójca, weteran. Wilczy pazur wypadł. Hmm, to chyba nasz pierwszy wilczy pazur. Obuch szybkości. No, co to za wilczy pazur? Gdzie on jest? Wilczy pazur, amulet potwora. Długi, ostry pazur wzmocni każdą broń, dodając dwa obrażenia kłute. No taki słabiutki coś, co to są dwa obrażenia kłute? Chyba że to jest uważane za te obrażenia bazowe takie. No to wtedy co innego. Ja, wiecie co, jednak trochę się wrócę, zanim tam pójdziemy. Tu sobie obszukam to wszystko. Tak, tak, chyba dobrze robię, bo tu już... No tu widziałem cień jakiegoś ptasiora, zobaczcie. A gdzie ten ptasior jest? O tutaj gdzieś jakiś cień jest, może siedzi gdzieś u... A, tam się czai. Ale chyba nie może tutaj do mnie zlecieć.
E, fajna ta broń, podoba mi się. Wydaje mi się jednak lepsza. Hmm. No nie, no tutaj już nie mam za bardzo jak iść. Idziemy dalej. Idziemy stanowczo dalej. Co tutaj? Aj, no te pustynie, no to tutaj trzeba będzie to wszystko obchodzić pewnie. Już nie ma takich fajnych, wąskich przejść, jak było w, jakby, jakie były w tym pierwszym akcie. Już są bardziej, widzę, takie otwarte tereny. No ale to nic, poradzimy sobie wszystko. Na pewno obejdziemy medalion służby. Skoro służby, to pewnie też jakiś bonus do towarzyszy tam mi pisaliście w komentarzach, że ja też mogę niby jakiegoś towarzysza mieć, tak? Będę musiał w tym, w tym drzewku sobie potem popatrzeć. Skóra wiedźmy. Czy ja miałem jakąś skórę wiedźmy? Chyba nie miałem. Skóra wiedźmy, amulet potwora. Pasek skóry pustynnej wiedźmy wzmocni każdą zbroję, dodając sześć procent odporności na obrażenia kłute oraz plus dwa do zręczności. Fajnie. Ale kurde, masa tych nowych reliktów i amuletów się pojawia. Ciężko będzie to wszystko pogromadzić. Widzę jeszcze jedną jaskinię. Kurde, i teraz nie wiadomo, w której jaskini będzie siedział ten, ten skorpos. No ale wszystko jedno, bo i tak zajdziemy i do jednej, i do drugiej jaskini. Oho. Kaplica uzdrawiająca. No dobra, uzdrowimy się, skorzystamy z okazji. Tu jeszcze się kawałek przejdę, zobaczę, czy nie ma jakiegoś przejścia dalej. Nie ma. Nie ma przejścia dalej. <clears throat> Hmm. Tam widziałem jakąś fontannę reinkarnacji, więc może się jeszcze tutaj troszkę wrócę. O, tak sobie walniemy naszym obuchem w stopę. Jak na uderzenie w stopę, to daleko polecieli. Dobra, tu jeszcze nie wchodzę. Tam już byłem. Tu jakieś obozowiska, takie prymitywne sztandary. Może mają jakąś skrzynkę tutaj. Hmm? No, królewskiego kufra to tu raczej pewnie nie będzie w takim byle jakim skórzanym obozowisku. Ale, ale, może jakaś majestatyczna skrzynia. Jeszcze jakieś. Kurde, ile tu tych jaskiń w ogóle jest. Dobra, ci polecieli. O, esencja siły Heraklesa z Grecji. Hmm. A to jednak mogą te przedmioty z Grecji jeszcze sobie lecieć czasami. Herakles był najsilniejszym greckim herosem. Zaklina każdą zbroję, to już wiemy. To już wiemy, bo to już kiedyś znajdowaliśmy. No tak, takie obozowisko, bardziej takie handlowe obozowisko przypomina, czyli to na pewno nie oni tutaj to obozowisko rozbili, tylko pewnie przejęli od jakichś handlarzy. Chyba że to oni tu kiedyś handlowali, ale zostali spaczeni przez Telkina, który tędy przechodził. Dobra, no jakiś kufer tu jest, taki byle jaki mały kufer, ale słaby medalion sobie na pewno sprzedamy. Hmm, no i tutaj co? Wszystko obszedłem niby.
Nie ma za bardzo już chyba gdzie iść. Jednak żadnej jaskini tutaj nie znalazłem. Te wszystkie jaskinie, które widzimy, one tam są gdzieś dalej, dalej, dalej. Hmm, co jakiś czas te kamienie wystają z ziemi takie. Hmm, tak jakby z wnętrza ziemi, gdzieś tam z samego jądra, no ale to niemożliwe. Ale taka energia jakby emanuje od spodu. Nie wiadomo, co to za energia, chyba się nie dowiemy. Hmm, no ale co, już nigdzie tutaj nie można iść? Ostatnie, no jedyne przejście tutaj, no trudno, idziemy. Idziemy, chyba po drodze z dwie albo trzy jaskinie na mapie mieliśmy. Trzeba będzie do nich dotrzeć. W jednej z tych jaskiń, w kanionie Wadiet, będzie siedział ten cały Skorpos. Unicestwimy go, dostaniemy dwa punkty. <laughs> Tylko nie pamiętam, to były punkty... O, do czego to były punkty? Umiejętności. A umiejętności to są które? To są te? Nie, to są cechy. A umiejętności to są tu, tak? Tak, tutaj dostaniemy. O, ale fajnie będzie. No dobra. Póki co trzymam się lewej strony jeszcze. No już kurde, powinienem zakończyć odcinek. Niby widzę kapliczkę, znaczy fontannę reinkarnacji na mapie, no ale nie będę tak w linii prostej do niej może pędził lepiej. Sobie tutaj wszystko poobchodzimy. Ojć, kolejne urwisko. Lepiej nie podchodzić za blisko. Nie czuję, że remuję. No dobra, taki kopiec już też widzieliśmy. Oj, bohater, bohater, uwaga, pach. Bez twarzy, bohater jeźdźców pustyni. No dobra, ale twardy jest. Ja go ogłuszam. Jeszcze cały czas chyba ogłuszony jest po tym upiornym uderzeniu, ale już się ocknął. E, ogłuszam go i tak, samą bronią, bo ona ma taką właściwość, dziesięć procent, pamiętacie, nie? Tylko że to ogłuszenie trwa bardzo... Ojejku, co on tu na mnie zrzucił? Jakieś meteory. Trwa bardzo długo. Hmm, Angon pożogi. Co to jest Angon? Czy ja to w ogóle podniosłem? Podniosłem. Angon, Angon, plecy... Co to jest Angon? Gdzie ja to mam? Kaftan jeźdźcy pustyni. Zatruta hasta, izolowany. Gdzie jest ten Angon cały? Posa zatruty. No nie widzę żadnego Angona. Dobra, potem go znajdziemy. Potem go znajdziemy, jak będziemy sprzedawać wszystko. Albo zresztą potem pewnie będę sobie odcinek oglądał i ten Angon znajdę i będę musiał robić adnotację. Patrz, ślepy Procjonie, tu jest Angon. No dobra, idziemy dalej. <clears throat> Idziemy dalej w kierunku fontanny reinkarnacji.
Ale kurde, no wziąłem ten angon chyba, nie? No bez przesady. Nagolenniki, b, b, b. Który to jest angon? Mocny, płytowy, izolowany, wściekły byk, słaby karwasz, zatruta hasta. Pajesta cały, ten rodowy miecz Anheru, medalion służby, podstępny kostur. No ja nie widzę żadnego angona, an, angonu, angona. Chyba że... A tutaj mi wpadł do drugiego woreczka. Ojejku, to nie wiedziałem, że to może tak sobie wpadać samo. Angon pożogi to jest taki, taki oszczep dzi, dzida, włócznia, cholera wie co to jest. Ale to nie, to ma tylko jeden bonus. Chciałem zobaczyć, jak to wygląda. A, czyli może nam wpadać do drugiego woreczka, pomimo tego, że nie jest mm, aktywny. Dobrze wiedzieć, dobra. Idziemy dalej. Bo już się chyba tutaj ściemnia w tym Titan Questie. Jak on poleciał od zwykłego uderzenia praktycznie. Chociaż nie. Co czwarte uderzenie generuje mi ten psioniczny dotyk, tak? I on, i on tam ma wtedy kolosalnie zwiększone obrażenia. Dobra, idziemy tutaj. No nie, no ja tutaj nie, nie, nie dojdę teraz do tej fontanny chyba, co? Dobra. W takim razie w tym miejscu zakończymy sobie odcinek. W następnym odcinku już myślę, że do jakiejś jaskini chyba powinienem wejść. Jednej z tych dwóch, które widzieliśmy. Może uda nam się znaleźć i zgładzić tego wielkiego skorposa. A tymczasem żegnam was. Na razie.